Witam, ja jestem Gold i nadszedł czas na Inazumę. Inazumę, która ma tak szeroką fabułę, że musiałem podzielić ją aż na dwie części, co jak wiecie w poprzednich regionach się nie zdarzało. Bo pragnę przypomnieć, że oglądacie właśnie serię, która ma wam przypomnieć fabułę Genshina ze wszystkich Archon Questów. I mam nadzieję, że zdążę zrobić to przed Fontaine. Chociaż czasu jest mało, a odcinków jeszcze do nagrania dużo. No ale nie przedłużając, upewnijcie się, że wasze ciała są w wygodnej dla was pozycji i zapraszam na przypomnienie fabuły o Inazumie. Ostatni film skończyliśmy na tym, że spotkaliśmy się z Dainsleifem i tym akcentem również zaczniemy ten odcinek, ponieważ stojąc przed Liyue, Paimon pociesza nas o siostrze i mówi, że hej, powinniśmy kontynuować swoją podróż, na co my odpowiadamy, no to hej, udajmy się do Inazumy, mimo co prawda odradzenia od strony Zhongliego, albowiem jest to zamknięty kraj, co rozwinę oczywiście potem. Wtedy spotykamy się z Atsuko i próbujemy zapytać ją, jak dostać się do Inazumy, ponieważ jest to jedyna osoba, którą znamy właśnie z Inazumy. Jednak ta, mimo iż jest w stanie udzielić nam odpowiedzi, jak się dostać, czy po prostu poprosić Beidou, ostrzega nas również przed niebezpieczeństwem podróży, bowiem Inazuma jest położona na wyspach, wokół której są straszne burze. Jednak owa burza nie jest jedyną rzeczą, którą należy się martwić. Atsuko mówi, że będziemy musieli również martwić się polityką izolacjonizmu i władzami, które będą na naszym tropie, jeżeli zostaniemy odkryci bądź coś przedskrobiemy. W dodatku odpowiada nam historia, jak ona sama ledwo na jakiejś małej tratwie uciekła z Inazumy i o niemal nie zginęła. Oczywiście świadomi zagrożenia mimo wszystko chcemy się dostać do tej Inazumy, więc Atsuko odsyła nas, jak mówiłem wcześniej, do Beidou, która może wiedzieć, jak przebić się przez burzę dzięki swojemu ogromnemu doświadczeniu na morzu. Nie tracąc czasu więc podróżnik udaje się do kamiennego lasu Guen, gdzie stoi statek Alcor. No jest to oczywiście statek Beidou, no i po przybyciu na ten statek znajdujemy Beidou z nieznanym mężczyzną. Beidou nas rozpoznaje i przedstawia nieznajomego jako Kazuhę, tymczasowego członka załogi. Okazuje się również, że wizja dawnego przyjaciela Kazuhy jest nagrodą w pewnym turnieju. My oczywiście mówimy, że nas nie obchodzi jakiś tam turniej, tylko że chcemy się udać do Inazumy, ale słysząc to, Beidou decyduje się na zmianę nagrody, ponieważ jeżeli weźmiemy udział w tym turnieju i wygramy, to będziemy mogli zadecydować, czy chcemy wizję, czy udać się do Inazumy. I tym lekkim pretekstem niestety zmusza nas do udziału w tym turnieju. Wtedy udajemy się na arenę, aby się po prostu zarejestrować. Na arenie przed zarejestrowaniem Paimon sugeruje, abyśmy się przyjrzeli wstępnej konkurencji.
Oczywiście to robimy i okazuje się, że większość konkurencji to totalne no-name i bambiki, więc nie mamy czego się bać. No i potem się rejestrujemy, oczywiście mówimy, że faktycznie jesteśmy bez wizji. Oczywiście każdy jest w szoku, no bo hej, jesteśmy bohaterem Liyue, jeszcze Mondstadt. No ale po kilku dialogach jesteśmy gotowi do walki w pierwszej rundzie. Traveler pokonuje z łatwością pierwszych dwóch przeciwników, jak mówiłem, bambiki i totalne no-name'y. Jednak osoba, z którą miał się zmierzyć w finale, nie pojawiła się, dlatego Traveler nie miał okazji jej poznać. Traveler więc postanawia udać się do Beidou po więcej informacji. Beidou mówi tyle, że przeciwnik jest niesamowicie szybki i nic więcej. Kazuha jednak oferuje nam więcej informacji, jeżeli pójdziemy za nim do spokojniejszego miejsca, aby porozmawiać. I udajemy się, co ciekawe, tam z nim. I wtedy Kazuha wyjawia, że wie o naszej zdolności do używania mocy żywiołów bez wizji. Kazuha pyta się nas wtedy, jak to robimy, jak się tego nauczyliśmy, jednak my do końca nie wiemy, po prostu dotknęliśmy statuły i hej, możemy sobie używać Anemo, Geo i innych tam żywiołów. Wtedy Kazuha decyduje się sprawdzić nasze umiejętności, każąc nam walczyć z kilkoma slime'ami, już tak z użyciem tych właśnie elementów. Oczywiście Kazuha jest pod wrażeniem, daje nam parę wskazówek odnośnie następnego pojedynku, po czym mówi nam, że wizje są darem boskim. Wizje ludzi, którzy przyjęli ten dar, są teraz w Inazumie w niewytłumaczalny sposób konfiskowane. Czasami nawet w okolicznościach, które powodują śmierć ich pierwotnych użytkowników. Po prostu ludzie w Inazumie ze względu na dekret polowania na wizję są na celowniku. Jeżeli ktoś nie odda im dobrowolnie ich wizji, to po prostu będzie musiał liczyć się z konsekwencjami. Po tych informacjach stwierdzamy, że pójdziemy już na mecz, żeby po prostu zawalczyć ten finał. Na arenie ma się rozpocząć ten mecz, ale przeciwnik nie pojawił się ku irytacji Beidou. Następnie Kazuha wyczuwa, że coś jest nie tak, a grupa sprawdza pudełko dla zwycięzcy, w którym, jak się potem okazało, brakuje wizji. Kazuha proponuje, że ją sam odszuka, ponieważ był to jego obowiązek, no bo to w końcu teoretycznie jego wizja, no ale oczywiście my mu towarzyszymy, a Kazuha wyjawia, że wie, dokąd zmierza sprawca i kim jest. Winowajcą okazuje się potem Fei the Flyer, Treasure Hoarder, który po dogonieniu jest zaskoczony, że udało nam się go wyśledzić. Ujawnia on, że zapisał się na turniej i zamierzał wygrać uczciwie, ale po zobaczeniu, jak podróżnik pokonuje Rongishiego i innych, wiedział, że nie ma totalnie szans z nami. Wtedy Kazuha wkurza się i mówi, że za karę za ukradnięcie wizji, zniszczenie reputacji Beidou i popsucie całego turnieju zamierza przyłożyć mu do czoła gorące żelazo, na co Fei reaguje z wielkim zaskoczeniem i w desperacji wszczyna bójkę. Jednak po otrzymaniu od nas paru guzów wizja zostaje mu odebrana, a Kazuha mówi, że żartował tylko z tym żelazkiem. Zależało mu bowiem na tym, aby Fei the Flyer dał z siebie 100% w krytycznej sytuacji, ponieważ w takich właśnie momentach zazwyczaj pojawia się wizja i być może byłby wtedy w stanie rezonować z wizją dawnego przyjaciela Kazuhy, co się nie udało. Po tym samym zamieszaniu Kazuha prosi podróżnika, abyśmy spróbowali z nią porezonować, ale wizja wciąż nie reaguje, więc Kazuha postanawia ją zatrzymać.
Paimon pyta go, dlaczego ma taką obsesję na punkcie tej wizji. Kazuha wtedy wyjawia, że kiedy Raiden Shogun ogłosiła dekret polowania na wizję, Raiden Shogun to wiecie, ten bóg tam w Inazumie, to jego przyjaciel, inny nosiciel wizji, wyzwał ją, aby zatrzymać swoją wizję, jednak poległ on w pojedynku przed tronem. Następstwem tego było po prostu zabójstwo go przez Elektro Archona. Kazuha wtedy przybył i był świadkiem ostatnich chwil pojedynku. Wyrwał wizję i chciał podtrzymać nadzieję, którą miał jego przyjaciel. Słyszał plotki o ponownym przebudzeniu wizji przez mistrza podczas jego podróży, dlatego szukał kogoś, kto mógłby to zrobić, żeby po prostu przebudzić wizję, której pierwotny właściciel zmarł. Niestety, jak widać, nie udało mu się to na tym turnieju. Wracając na arenę, obydwoje dowiadują się, że Fei został zdyskwalifikowany, a Traveler zostaje zwycięzcą. Kazuha jednak ostrzega nas, że podróż do Inazumy będzie zdradliwa, tym bardziej gdy postawią stopę na zamkniętym narodzie. Mówi nam również, że Alcor musi zaopatrzyć się w podróż i że zostaniemy powiadomieni, gdy będą oni gotowi. W sensie wiecie, cała ekipa Beidou, bo to jednak do Inazumy dosyć długa wyprawa. W międzyczasie z kolei Kazuha zamierza podróżować po Liyue, aby zobaczyć, czy ktokolwiek z ludzi, kto się na niego natknie, może przebudzić ową wizję. I to było tak naprawdę tylko preludium. No i oczywiście po jakimś czasie udajemy się w końcu do Catherine w Liyue, aby zapytać się, czy statek Beidou jest już gotowy i właśnie wtedy przybywa Sea Drake, wysłany przez Beidou, jakby członek jej załogi, no i mówi nam, że faktycznie no wszyscy są gotowi do wypłynięcia. Catherine zatem żegna się z nami, ale mówi nam również, że będzie na nas czekać na wyspie Narukami, bo tam też jest Catherine, bo Catherine są w każdym narodzie, jak siostra Joy albo oficer Jenny z Pokemonów. Wracając do statku, to bez przedłużania po prostu płyniemy do Inazumy. Beidou wysiada z nami w Ritou, a następnie zostajemy przywitani przez Tomę, jej partnera biznesowego. My oczywiście się do niego dołączamy, a Beidou na razie kończy udział w tym questie. Thoma później wyjaśnia nam, że opłata za zarejestrowanie się jakby do Inazumy dla cudzoziemców jest bardzo droga. I faktycznie pani przy stoisku do zarejestrowania chce od nas aż 2 miliony mora. Jednak wtedy Thoma dzięki swoim kontaktom załatwia nam to prawie za darmo. Prawie, albowiem kiedy Thoma dowiaduje się, że zamierzamy spotkać się z Raiden Shogun, stwierdza on, że może on nam w tym pomóc, ale my z kolei będziemy musieli najpierw pomóc innym. Dokładniej ma on na myśli Stowarzyszenie Międzynarodowe Handlu. Jak to Thoma to wyjaśnił, jest to grupka ludzi, którzy nie mogą opuścić Inazumy, więc zostają w porcie Ritou, ale za to płacą wysokie podatki właśnie w Inazumie i tak naprawdę ledwo im starcza na życie. My oczywiście postanawiamy im pomóc. Przyjaciel Thomy i prezes Stowarzyszenia Handlowego, Kurisu jest zaskoczony widokiem nowych cudzoziemców i wyjaśnia, że odkąd on i obcokrajowcy utknęli w porcie, komisja Kanjou traktuje ich absurdalnymi podatkami. Pierwotnie kazano im zapłacić w morze, ale nagle zmienili walutę na Crystal Marrow, żeby właśnie płacić te podatki. Problem w tym, że tak naprawdę nikt z handlu o nich nie słyszał, nawet nie wiedzą, co to jest. Co gorsza, ich próby znalezienia tego przedmiotu powodują gwałtowny wzrost zarówno podatków, jak i ceny z jedynego dostępnego źródła, narażając ich na bezdomność. Podróżnik oferuje pomoc, a Kurisu się zgadza. W dużym skrócie, bo jest to najnudniejsza część fabuły, poznajemy Warnera z Mondstadt, który no też jest w tym stowarzyszeniu. Potem dowiadujemy się, że ten Warner podejrzewa Keijiro, samuraja z komisji Kanjou, o jakieś tam, wiecie, brudne rzeczy. Wtedy go śledzimy i okazuje się, że faktycznie oszukuje kupców na ten Crystal Marrow. Potem jak zwykle rozwiązujemy problemy, samuraj daje trochę ulgi tym cudzoziemcom, a w zamian my dostajemy ciekawe informacje od Thomy. Wyjaśnia on nam bowiem, że w rzeczywistości jest pomocnikiem klanu Kamisato, opiekującym się najstarszą córką klanu, Kamisato Ayaką, znaną jako Shirasagi Himegimi. Ayaka, co ciekawe, słyszała o naszych wyczynach i spodziewa się naszego przybycia, mając również nadzieję, że my pomożemy obalić dekret Vision Hunt, czyli polowania na wizję. My co prawda z Archonem nie chcemy się bić, ani jakoś zmieniać tego kraju, bo po prostu chcemy z nim porozmawiać. I mimo iż nie zgadzamy się na tą prośbę Ayaki, to Thoma i tak zgadza nam się pomóc, no bo my pomogliśmy wcześniej. Wracając jednak do Ritou, to nadal Traveler potrzebuje pozwolenia na podróż, aby opuścić Ritou i móc sobie swobodnie jechać po Inazumie. Paimon sugeruje, abyśmy się udali do biura Kanjou na spotkanie z Hiragi Shinsuke. I kiedy docieramy do jego rezydencji, on wychodzi i zauważa podróżnika. Hiragi zgadza się pomóc. Robi to ze względu na naszą dużą renomę, którą wypracowaliśmy sobie w Mondstadt i Liyue. I robi to pod pretekstem tego, że jego córka Hiragi Chisato prosi nas o dostarczenie takiego listu i właśnie razem z nią pod pretekstem tego, że jesteśmy ochroniarzem, wydostajemy się z Ritou i możemy chodzić bezkarnie po Inazumie. My oczywiście idziemy do herbaciarni, gdzie w środku wita nas Thoma, który robi nam żart, udając psa Taromaru. Thoma mówi nam, że po obejrzeniu statuy wszechmocnego boga, do której teraz będziemy iść, zabierze nas do rezydencji Kamisato. Nie przeciągając się, idziemy do statuy, a tam Thoma wyjaśnia, w jaki sposób Raiden Shogun ogłosiła dekret polowania na wizję. No i zrobiła to dlatego, że chciała, żeby Inazuma była wieczna. A przynajmniej tak twierdzi Thoma. Klejnoty osadzone na posągu to przechwycone wizje. Ten posąg, co ciekawe, jest dalej w budowie i coraz to nowsze wizje są do niego dokładane. My wtedy dotykamy posągu i nagle mamy potężny ból głowy, ponieważ słyszymy aspiracje ludzi, którym wizję skradziono.
Później idziemy do rezydencji Kamisato, a tam poznajemy wcześniej wspomnianą Ayakę, choć warto dodać, że jest ona za zasłoną, ale osobiście próbuje przekonać nas, abyśmy pomogli w walce z Shogun, ale my dalej odmawiamy. Ayaka wtedy wpada na pomysł, obiecując, że przyprowadzi ich do Shogun, jeżeli odwiedzimy trzy osoby, którym skonfiskowano wizję. Na to już się zgadzamy i w pierwszej lokacji, wiosce Konda, podróżnik znajduje starszą parę, Mahiru i Kenjiru, którzy próbują przekonać młodszego mężczyznę, Tejimę, by nie wyjeżdżał, albowiem był on ochroniarzem tej wioski przez 30 lat i w sumie dzięki niemu ta wioska dalej żyje. Tejima był samurajem, który po zniknięciu wizji miał problem z przypomnieniem sobie, dlaczego tak długo przebywał w wiosce i zamierza ją opuścić i zostać wędrownym samurajem, takim bez celu. Traveler oferuje pomoc w odświeżeniu jego pamięci, na co on się zgadza. Znajdują artykuł, który wyjaśnia, dlaczego został w wiosce. Otóż miał czekać na swoją ukochaną, ale ona nigdy nie przyszła. Po tym wszystkim trochę odświeżamy mu pamięć i Tejima decyduje się znowu pozostać w wiosce, aby czekać na swoją miłość, chociaż nie jest pewien, czy kiedykolwiek przyjdzie. Następną osobą jest samuraj z komisji Tenryo, któremu skonfiskowano również wizję. Gdy Paimon zastanawia się, dlaczego szogunat miałby podjąć działania przeciwko jednemu ze swoich, to mówi on, że pomimo egzekwowania dekretu łowców wizji i łapania innych ludzi z wizjami, powiedziano mu, że obijał się do tego stopnia, że zawiódł nawet Raiden Shogun, powodując utratę swojej wizji. Po jej utracie zapomniał, co robił co miesiąc i nie jest nawet świadomy niektórych rzeczy. Ostatnią osobą jest mistrz miecza znanego z Meikyo Shisui Art i na zewnątrz jego dojo, czyli tam, gdzie on trenuje swoich uczniów, znajdujemy właśnie dwóch z nich, martwiących się o samopoczucie właśnie ich nauczyciela, czyli Domona. Uczniowie uważają, że ich nauczyciel Domon jest opętany i takie tam jednak, no kończy się to na tym, że po utracie wizji stracił on swój zapał i ambicje, dodatkowo zaczął on odchodzić od zmysłów, dlatego ta dwójka była przekonana, że trzeba było zrobić egzorcyzm i na górze Narukami, gdzie poznajemy Yae Miko, która będzie ważniejsza dla nas w drugiej części Inazumy, faktycznie taki egzorcyzm jest próbowany, ale na szczęście kiedy do Domona przybywa Anzai, którego wcześniej poznajemy, czyli jeden z jego uczniów, tylko że takich starszych, to mówi mu, żeby zaakceptował fakt, że jego aspiracje znikły, ale mimo to namawia Domona, aby przekazał swoją wiedzę innym uczniom, którzy nadal chcą się od niego uczyć, na co Domon ostatecznie się zgadza. Po tym wszystkim Paimon sugeruje, abyśmy wrócili do Ayaki. Ayaka tym razem przedstawia się osobiście, wychodząc za zasłony i wyjaśnia powód, dla którego wysłała ich do trzech byłych nosicieli wizji. Chciała po prostu pokazać, jak bardzo cierpią ludzie w Inazumie, co sprawiło, że faktycznie my jako Traveler zgadzamy się pomóc w końcu obalić ten dekret. Wtedy Ayaka postanawia wdrożyć nas do pewnej misji, albowiem jedna z ich specjalnych operacji, czyli tworzenie fałszywych wizji, żeby dawać te fałszywe wizje a nie swoje do dekretu. Wiecie, takie podróbki. No niestety została zatrzymana, ponieważ gość, który robił tę wizję, mistrz Masakatsu, został aresztowany. Ayaka chce go wydostać z aresztu, żeby znowu robił te podrabiane wizje, ale nie może ryzykować ani siebie, ani Thomą, by poprowadzić operację, ponieważ no oni są zbyt wysoko postawieni. Dlatego oczywiście prosi nas o tą brudną robotę. Ayaka stwierdza, że chętnych do pomocy będzie więcej i wysyła nas do Naganohara Fireworks. Kiedy tam docieramy, jesteśmy świadkami właśnie tego, jak pewien gościu daje fałszywą wizję strażnikom, zachowując swoją oryginalną i co ciekawe, Paimon prawie rozwaliła ten plan. Przy okazji poznajemy taką dziewczynę o nazwie Yoimiya. Jak się później okazuje, to właśnie z nią będziemy przeprowadzać całą tą operację odzyskania Masakatsu. I oczywiście z tą Yoimiyą tam idziemy. Po przybyciu na komisariat, my oraz Yoimiya wchodzimy tylnymi drzwiami, po czym rozdzielamy się na chwilę. Cała trójka w końcu dociera do głównej celi, w której strażnicy szykują się do torturowania Masakatsu. Ale zanim cokolwiek oni zrobili, Kujo Sara weszła do celi, karcąc za to, że chcieli kogoś torturować. Wkrótce słyszy również kroki Yoimii i nakazuje strażnikom zbadanie sprawy. Yoimiya następnie uruchamia swój prezent, aby odwrócić uwagę innych, żebyśmy mogli uratować Masakatsu. Jednak niestety Sara zauważa nas na gorącym uczynku, ale pozwala nam odejść, ponieważ wie, że Masakatsu potrzebuje pilnej opieki, ale ostrzega też, że sprowadzi go z powrotem, gdy tylko wyzdrowieje. Yoimiya i Masakatsu dziękują nam za oczywiście pomoc w uratowaniu, natomiast my idziemy do herbaciarni, aby poinformować Ayaka o dobrych wieściach. Tam razem z Thomą stwierdzamy, że należy skupić się na relaksie obecnie, ponieważ pierwszą misję już wykonaliśmy i kończy się akt pierwszy na tym, że gramy w jakiejś grę gorący czajnik. I w sumie to by było na tyle, jeżeli chodzi o fabułę pierwszej części Inazumy. Pragnę natomiast poinformować, że żeby zrobić drugi akt oraz trzeci, trzeba skończyć story quest Ayaki oraz Yoimiyi. Natomiast nie będę ich streszczał, bo w sumie nic tam ważnego się nie dzieje, z tego co pamiętam. Natomiast jeżeli by się działo, no to napiszcie w komentarzu, no to wtedy na początku kolejnego epizodu o tym wspomnę. Natomiast możecie napisać również w komentarzu, czy do tego odcinka w bazowej wersji nic nie brakowało, czy o czymś zapomniałem, czy coś przekręciłem. Mam nadzieję, że nie, mam nadzieję, że wszystko jest dobrze i mam nadzieję, że ludzie, którzy nie czytali dialogów, bądź już trochę zapomnieli tej fabuły, odświeżyli ją sobie i mogą rzetelnie czerpać informacje ze źródła, jakim jest ten filmik. Pragnę jeszcze podziękować Eksplozji za to, że mi pomogła zrobić scenariusz do tego i kilku poprzednich odcinków oraz przypominam, żebyście wbijali na Discorda. A tymczasem miłego dnia, czy kiedy tam oglądacie i adios.